Dziękuję bardzo pani poseł sprawozdawczyni Beacie Kempie. Pan poseł w jakim trybie? No niech będzie, proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Posłanko, proszę w tym jadzie nienawiści nie tracić kontaktu z rzeczywistością i z tym, co powiedziałem. Pani zrozumiała, że jesteśmy przeciw, a przecież ja wyraźnie powiedziałem, że popieramy ten pani apel o to, żeby ten wniosek skierować do komisji i oczekujemy właśnie w komisji rozszerzenia tego wniosku o to, żeby pedofile w sutannach także odpowiadali finansowo i też groziła im przepadek mienia. A że Kościół katolicki ich kryje, to trzeba rozszerzyć o to, żeby instytucje kościelne ponosiły odpowiedzialność za przestępstwa popełniane przez ich funkcjonariuszy. I tylko o to chodziło. My nie gardzimy ofiarami pedofilii, tak jak państwo, tylko szczególną troską staramy się te osoby otoczyć. Gdyby pani kiedykolwiek porozmawiała z osobą, która była molestowana, gwałcona przez księdza w dzieciństwie, no to wtedy zrozumiałaby pani, że jest to bardzo istotny element sprawiedliwości. Jeżeli chcemy konfiskaty mienia i zaspokajania czy to roszczeń państwa, czy ofiary, to musimy mieć też na względzie ofiary tego okrutnego przestępstwa, jakim jest pedofilia. I to oczywiście też by będzie podlegało takiej samej drodze prawnej i wyrokowi niezawisłego sądu, jak w przypadku tych, o których pani mówi. Także proszę nie wybiórczo traktować kwestii przestępczości, proszę nie robić z tego oręża, bo są to przecież, doskonale wiemy, że są to po pierwsze bardzo słabo przygotowane zmiany, po drugie nie spowodują, że będą częściej tego typu wyroki zapadały. Tak jak państwo głosicie, że będziecie zaostrzać kary, co się nie przekłada, że sądy korzystają z tego zaostrzenia, bo często i tak orzeczenia są z tego niższego pułapu odpowiedzialności. Więc stop hipokryzji, stop obłudzie, ale jesteśmy za tym, żeby ten projekt w komisji był procedowany. Dziękuję.
Dziękuję panu posłowi. Zamykam dyskusję. Marszałek.